No dawaj, dawaj, wysoko i w powietrzu się przekręć. Ty się przekręcałaś tak. Kiedyś, mam jeszcze takie zdjęcia. No Małgosiu, a ty nie chcesz?
Nie. A ty nagrywasz to?
No.
Teraz?
Aha.
Nie, dziękuję bardzo. Nie skorzystam.
O, no zobacz, jak będziesz skakała, tak jak Julia.
Tato, tam są ziemniaczki.
A ja nie wiem, poczekaj zaraz.
Słucham, gdzieś ziemniaczki tu.
Tutaj ty się masz odchudzać i skakać, a nie ziemniaczki.
A ty nie masz. O, pak, pak, pak!
O, mamy fotografa, tak? <laughs>
Tato?
Wyżej, Julia, no dawaj, dawaj, no nie przynoś mi wstydu. Wyżej!
Tato?
Co?
Ty jutro siądziesz z Mariuszem i zrobicie ci komputer?
Ma niskie podwozie i strasznie niskie, nie?
A, kapuję.
I tam u mnie pod...
Niskie, niskie podwozie jest, znaczy są kamienie
Dopiero mówiłem o tym.
Tak, żeby nie zobaczyć.
tą drogę.
No, dziękujemy.
Mój samochód to jest tak ma, a on to ma tyle. 10 centymetrów, albo nawet może nie.
No.
Zamknął bramę.